Słodkiej wody w całym świecie nie przybywa. Wszak to wiecie.
Deszcz nawalny, podtopienia świadczą, że się klimat zmienia.
Słodka woda z nizin wzgórz spływa wciąż do słonych mórz.
Zatem wodę w swoim kranie szanuj dziś, Kowalski Janie.
Zamiast w pełnej wannie leżeć, idź pod prysznic. Mówię szczerze.
Nie rób sobie spa w łazience, a korzyści będzie więcej.
Mniej zużyjesz czasu, wody, bez uszczerbku dla urody.
Myjąc zęby, zakręć kran, a powiemy zuch ten Jan.
Pralkę włączaj tylko pełną. Bądź osobą w tym sumienną.
Jest w natury interesie, byś pamiętał o sedesie.
W spłuczce użyj ekotrybu. To naprawdę lepszy wybór.
Teraz kuchnia na tapecie. Chcesz warzywa umyć mądrze?
Myj je w misce. Wody przecież nie wylejesz od tak. Skądże?
Możesz podlać nią rośliny. Jeszcze wiele jest sposobów.
Wszystkich tu nie wymienimy. Jak korzystać z wód zasobów?
Pora zmierzać już do puenty.
Skończyć wiersz słowami trzema.
Posłuchajcie tej zachęty, bo bez wody życia nie ma.